W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W naszej wrocławskiej kaplicy dziś mamy wielkie święto z tej racji, że Kościół daje nam dziś możliwość celebrowania momentu poczęcia w łonie Najświętszej Maryi Panny Pana naszego Jezusa Chrystusa, czyli tajemnicy wcielenia. A druga okazja do świętowania to ci nowi niewolnicy Matki Bożej, za których ta msza święta jest odprawiana, oraz również za tych już oddanych w niewolę. To dzień, w którym wszyscy jesteśmy wezwani, a ci, którzy mają tę pobożność niewolnika Maryi szczególnie, do rozważania tajemnicy wcielenia. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort w swoim traktacie o tym najdoskonalszym nabożeństwie ku czci Matki Bożej, o tym oddaniu się Jezusowi w Maryi w niewolę, mówi, że tajemnica wcielenia ma być szczególnie przez czcicieli Matki Bożej i niewolników nieustannie rozważana, bo jakby w tej tajemnicy zawarta jest istota tego niewolnictwa. Dlatego dziś dzień wydaje się najodpowiedniejszym, ażeby uświadomić sobie to, co to znaczy być niewolnikiem i także co to znaczy w ogóle służyć Panu Bogu. Wedle słów Najświętszej Maryi: jestem służebnicą Pańską, niech mi się stanie według Twego słowa. Drodzy wierni, choć Adam Mickiewicz nigdy nie będzie dla nas moralnym przykładem do naśladowania, to jednak w swej poezji ujął chyba po polsku najlepiej to, co wydarzyło się dzisiejszego dnia, w tę uroczystość zwiastowania dwa tysiące lat temu. Na końcu swego wiersza o zwiastowaniu w kilku tylko słowach mówi o wielkim paradoksie. A napisał tak: grom błyskawica, stań się stało, matką dziewica, Bóg ciało. Rzeczywiście jest to wszystko paradoksalne po ludzku. Oto panna pocznie i porodzi syna i nazwą go imieniem Emmanuel, powiedział dziś prorok Izajasz do tego niewiernego króla Achaza, który pokładał całe, całą ufność tylko w sobie i w ziemskich koalicjach, chcąc chronić Judę przed natarciem wroga. A Izajasz mu tłumaczy, że trzeba całkowicie oddać się Panu Bogu, a wtedy zwyciężysz. Izajasz mówił o paradoksie ziemskim, a Achaz tak te słowa przyjął, zapominając, że Bóg jest nad nami, że Bóg wszystko stworzył i że od Boga wszystko zależy i że jak kończy się dziś dzisiejsza Ewangelia, dla Boga nie ma nic niemożliwego.
Pierwszym niemożliwym, które Pan Jezus daje nam do rozważania w swym życiu, to jest wcielenie. Ten pierwszy, największy paradoks, jak się już uwierzy i zrozumie potęgę wcielenia, to powiedzcie, drodzy wierni, w co jeszcze można wątpić? Jeżeli Bóg staje się człowiekiem, matką dziewica, Bóg ma ciało, to co jeszcze może stanąć wobec nas jako przeciwność, skoro Bóg stał się człowiekiem i co zrobił? W pierwszej odkryciu rozważania tajemnicy wcielenia widzimy uzależnienie. Uzależnienie się Pana Jezusa od Matki Bożej. Tak to dokładnie odujmuje święty Ludwik. Pan Jezus cudownie uzależniony od Maryi w jej łonie. Uzależnił się, pokazując nam drogę do nieba, czyli całkowite uzależnienie się od Maryi na wzór tego, który pierwszy to uczynił. Drodzy wierni, my sobie możemy nawet dzisiejszym językiem próbować wyobrazić to, co się tam stało. Kiedy Pan Jezus był tym najmniejszym z możliwych form życia ludzkiego, kiedy był tym embrionem tam w łonie Matki Bożej, tam właśnie w tym mikroskopijnym rozmiarze zawarł się Bóg Wszechświata, zjednoczony z niepojętą Trójcą Świętą w łonie Matki Bożej. To jest dla nas niepojęte uzależnienie. I to jest pierwszy powód, dla którego powinniśmy uzależnić się od Maryi, dążąc do tego, by może tak jak dziś, a może już w niedalekiej przyszłości, może za rok stać się w pełni świadomymi jej niewolnikami, składając swój podpis na ołtarzu i łącząc swoje życie z ofiarą ołtarza. A po drugie, święty Ludwik mówi, że patrząc na tajemnicę wcielenia, musimy służyć Matce Bożej, uzależniając się od niej, bo to najlepszy hołd, jaki możemy złożyć dla Maryi, najpiękniejszy hołd, który naśladuje hołd samego Boga, który dziś pozdrawia Maryję przez anioła Gabriela, nazywając ją pełną łaski. Drodzy wierni, oprócz tego wszystkiego święty Ludwik powiada, że rozważanie tajemnicy wcielenia jak najczęstsze pozwala nam tak naprawdę rozważyć wszystko, co Pan Jezus nam chciał powiedzieć, będąc tu na ziemi. Gdy opisuje święty Ludwik formę oddania się w niewolę Matce Bożej, podkreśla, że ma być to oddanie Jezusa w Maryi.
Oddanie Jezusowi w Maryi, oddanie w niewolę Jezusa w Maryi. Różnie możemy to sformułować. Ale idzie tu o to, że nie ma możliwości oddania się Panu Jezusowi inaczej, jak tylko w Maryi. To znaczy, że my sami musimy stać się jej dziećmi, jakby pragnąc zjednoczyć się z jej macierzyństwem w taki sposób, jak to czynił Pan Jezus, od tego najmniejszego, prawda, embrionu, którym był, od tego najmniejszego, maluteńkiego, prawda, człowieka, który tam w jej łonie, jeszcze nawet bez wykształconych przecież zewnętrznie kształtów, ale już zapisanym kodem genetycznym, już jako żywa istota przebywał. To takie zjednoczenie z macierzyństwem Matki Bożej jest tym najdoskonalszym nabożeństwem ku jej czci. Oddanie się w niewolę Jezusowi w łonie Najświętszej Maryi Panny. I to oddanie się w tajemnicy wcielenia jaśnieje konkretnymi trzema pięknymi cechami. Pierwsza cecha, najważniejsza, to jest ukrycie. Cecha chyba najbardziej niedoceniana we współczesnym świecie, gdzie wszystko musi być takie głośne i zewnętrzne. Cecha, której najbardziej diabeł nie lubi, dlatego rozprawił się i to po mistrzowsku w jego pełnej nienawiści, prawda, drodze ku zatraceniu z zakonami kontemplacyjnymi w Kościele. Rozprawił się z nimi, ponieważ zniszczył życie ukryte w tych zakonach trwające. Sprawił, że siostry, prawda, już niestety w większości nie prowadzą tego, co zakładały pierwotne reguły wielkich założycieli, jak scholastyki, Matki Klary i innych wielkich założycielek życia monastycznego dla niewiast, a także rozprawił się z życiem zakonników żyjących w klauzurze. Klauzura w ogóle przestaje mieć coraz bardziej dziś znaczenie, czyli to życie ukryte. A przypomnijmy sobie chociaż w tym względzie, co robił nasz najdroższy założyciel arcybiskup Lefebvre, gdy rozpoczynał misję w Afryce, choćby w Gabonie i w innych miejscach, gdzie był posłany. Najpierw zapraszał tam siostry kontemplacyjne. Zapraszał siostry, chociażby siostry karmelitanki. I sam mówił, że bez obecności tego życia kontemplacyjnego, tego życia oddzielonego od świata, nie ma powodzenia żadna misja. Bo to właśnie za murami tego klasztoru dokonują się największe cuda i skuteczność misjonarzy nie polega na tym, co mówią, jak mówią, jak są wykształceni, ale na tej modlitwie sióstr pierwszej kolejności. To tam się uprasza łask, bo to dla Boga wszystko jest możliwe, nie dla człowieka.
To przed Bogiem nie ma żadnych przeszkód, a nie przed człowiekiem. Dlatego najważniejsze jest to, co dzieje się w tym ukryciu, tej duszy ludzkiej. Dlatego w tej konferencji jeszcze przed mszą świętą tak mocno podkreślałem, że nie mogą zewnętrzne znaki przysłonić nam tej wewnętrznej dyspozycji w byciu niewolnikami Matki Bożej. Bo te zewnętrzne znaki nic nie znaczą bez tego życia, którego nikt nie widzi, a które dokonuje się w mojej duszy. Życie ukryte. To życie ukryte pięknie pokazuje nam również ojciec Honorat Koźmiński, który założył przeszło dwadzieścia zgromadzeń, tym razem czynnych zgromadzeń, ale ukrywających się przed światem tym, iż w okresie, gdy była, gdy nie można było zakładać nowych zakonów pod zaborem rosyjskim, gdy raczej kasowano zgromadzenia i zakony, ojciec Honorat założył w konfesjonale Zakroczymy i w Nowym Mieście i kierował z konfesjonału przeszło dwudziestoma zgromadzeniami, które prowadziły życie bezhabitowe. I wiadomo, wojna, zabory, trzeba się ukrywać, ale w konstytucjach tychże zakonów ojciec Honorat przekazał pragnienie, ażeby nawet gdy czasy zaborów się skończą, siostry dalej pozostały ukryte i działały w świecie tak, aby nikt nie wiedział, że są one siostrami. A żeby to, co robią, to jak żyją, rzeczywiście nie musiało być potwierdzane habitem, ani nie, to świadectwo habitu było jakby innym wymiarem posługi. Mówi, wy macie prowadzić to życie jak w Nazarecie, ukryte przed światem, nie korzystając z żadnych przywilejów, które wynikają z tego, że noszę habit, co nie oznacza, że ojciec Honorat był przeciwny temu życiu zakonnemu, które nosi habit, wręcz przeciwnie, sam przecież go nosił z wielkim umiłowaniem, ale i tę formę życia odkrył w Kościele jako niezwykle istotną, która naśladuje właśnie Nazaret, która naśladuje to wcielenie, to życie zasłonięte przed światem. I naprawdę, gdy czyta się historię tych sióstr od Honorata Koźmińskiego, to chociażby w okresie powojennym, w okresie komunizmu w Polsce, te siostry, na przykład ucząc w szkołach, gdzie nikt nie wiedział, że są siostrami zakonnymi, mogły wiele dobra zdziałać i prawdy przekazać. Takie było ich życie, więc życie ukryte było w tym docenione. I teraz my, jako czciciele Matki Bożej, także musimy pamiętać, że najwięcej się dokonuje tu, Na tych kolanach, które zginamy, gdzie nikt nie widzi, ani my na nikogo nie patrzymy, to jest ta najważniejsza walka i najsilniejsza broń. I to nam pokazuje Pan Jezus w momencie wcielenia. Bo przecież był Bogiem i jest Bogiem. Mógł przyjść na ziemię, zstępując w orszaku jako dorosły mężczyzna. Nie musiał rozpoczynać swego życia od wcielenia. Nie musiał przejść Pan Jezus tych wszystkich procesów związanych z rozwojem życia ludzkiego, a jednak zechciał dla wielkiego pouczenia dla nas. Druga cecha to jest, drodzy wierni, to, że w wcieleniu mamy antycypację wszystkich kolejnych tajemnic życia Zbawiciela. Bo wcielenie to jest wielkie uniżenie Wszechmogącego. Bóg ciało, napisał Mickiewicz. Rzeczywiście jest to jakaś sprzeczność, że Bóg ma ciało, oto ma, uniża się i składa ofiarę w momencie wcielenia, stając się prawdziwym kapłanem, czyli łącznikiem Boga z człowiekiem. A zatem we wcieleniu widzimy już zapowiedź ofiary ostatecznego uniżenia na krzyżu, bo Pan Jezus, przyjmując życie w łonie Najświętszej Maryi Panny, przyjmuje życie śmiertelnika. Gdy na Taborze się przemienił, objawił cel swego uniżenia, czyli ciało przebóstwione. A Pan Jezus, choć ciała nie ma skażonego grzechem, to jednak ma ciało śmiertelne, czyli poddane wszystkim procesom, które na ziemi wobec każdego człowieka się stosowały, ze względu na to, jak Pan Bóg świat urządził. I ostatecznie śmierć również to ciało miało dotknąć. Więc widzimy we wcieleniu już krzyż. Po drugie widzimy niezwykłą czystość, bo łono Najświętszej Maryi Panny, by przyjąć tajemnicę wcielenia, było zawsze przygotowane przez jej niepokalane serce. Zachowana od grzechu w momencie poczęcia jest świadectwem czystości Kościoła, czystości wiary, czystości nauki. Pan nasz Jezus Chrystus brzydzi się nawet najmniejszego grzechu. Nie może kochać Bóg duszy, którą plami grzech ciężki. A jakże trudno miłować duszę, którą wciąż plamią grzechy lekkie. To zjednoczenie w łonie Matki Bożej było zjednoczeniem z najczystszą z istot, nieskażoną niczym. Im mniej skażenia w nas, tym więcej zjednoczenia z Chrystusem. To jest druga bardzo ważna cecha i wyzwanie dla nas. Pragnienie czystości serca. I trzecia to jest wielka, nieskończona miłość. Miłość syna do matki i matki do syna.
Znak Bractwa Kapłańskiego świętego Piusa Dziesiątego to dwa serca, które są zjednoczone. Nie przez przypadek ten znak jest naszym znakiem, ponieważ arcybiskup Lefebvre widział właśnie w tej pobożności do Najświętszej Maryi Panny, którą święty Ludwik wyznacza, co często podkreślał w swoich pismach i w tym, co mówił, że najważniejsza w życiu jest owa miłość, miłość do Pana Boga, nie walka z kryzysem, miłość do Pana Boga, na wzór Najświętszej Maryi Panny, która Go miłowała już w momencie poczęcia, aż po krzyż i na całą wieczność. I dlatego te dwa serca, nierozłączna miłość, zjednoczenie są naszym znakiem. Arcybiskup Lefebvre szczególnie umiłował tajemnicę wcielenia i jak wiemy, opatrzność Boża sprawiła, że właśnie w tajemnicę wcielenia dwudziestego piątego marca zakończył swoje ziemskie życie, by daj Boże czym prędzej po sądzie być już na wieki zjednoczony z Wszechmogącym Bogiem. I po trzecie, drodzy wierni, to, co widzimy w tajemnicy wcielenia, jest przykładem dla nas najdoskonalszym. To znaczy, że tam w tym domku nazaretańskim odkrywamy najpiękniejszą z cnót, cnotę pokory, zgody na wszystko i całkowitego oddania się woli Bożej. Jest to moment prawdziwej wolności ludzkiej duszy. Pierwszą tę wolność otrzymuje Maryja w poczęciu swoim i każdy z nas tą wolnością, pomimo różnych więzów ziemskich i krat tego świata, może się cieszyć, bo choć człowiek może zabić ludzkie ciało, to duszy nieśmiertelnej nikt nie zabije. Możemy my sami ją sprowadzić na piekielne dno przez grzechy ciężkie, ale także przez wybór zjednoczenia przez ręce Maryi z Panem Jezusem możemy tu na ziemi cieszyć się wolnością nieba, wieczną, nieskończoną, prawdziwą i niezwyciężoną nigdy przez świat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.